Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z ogromną radością witam Was w tym szczególnym momencie, który możemy wspólnie przeżyć. Dziś zebraliśmy się, aby porozmawiać na temat głębokiego i inspirującego, który dotyka serc wielu, cudownego różańca wyzwania, modlitwy, która została nam przedstawiona poprzez życie i świadectwo Carlo Acutisa. Zanim zanurzymy się w ten temat, zachęcam Was, abyście się wygodnie usiedli i otworzyli swoje serca. To jest przestrzeń modlitwy, refleksji i wspólnoty, gdzie możemy razem wzrastać w wierze i nadziei. Jeśli ten temat Was dotyka lub jeśli mieliście doświadczenia z modlitwą różańcową, podzielcie się swoimi historiami w komentarzach. Wasze opowieści umacniają naszą wspólnotę. Przypomnijmy sobie krótko, kim był Carlo Acutis, ten młody człowiek, który, choć wcześnie odszedł do domu Ojca, pozostawił po sobie dziedzictwo wiary i świętości, które wciąż przemienia życia. Carlo był zwyczajnym nastolatkiem, ale z niezwykłym sercem. Głęboko oddany Eucharystii, mówił, że Eucharysta jest moją drogą do nieba. Wykorzystując technologię z mądrością i zapałem, Carlo ewangelizował i rozpowszechniał cuda eucharystyczne, pokazując światu, że świętość jest możliwa w codzienności, poprzez to, co proste, czyste i prawdziwe. Cudowny różaniec wyzwania to potężna modlitwa, która pomaga nam połączyć się z Bogiem i szukać wyzwolenia od wszystkiego, co nas zniewala, lęków, nałogów, traum, chorób, niepokojów, a nawet negatywnych wzorców dziedziczonych. Podczas modlitwy przeżywamy wstawiennictwa Najświętszej Maryi Panny, prosząc, aby poprowadziła nas do Jezusa i aby, przez swoją łaskę, doprowadziła nas do prawdziwej wolności. Carlo Acutis uczy nas, że modlitwa nie musi być skomplikowana, ale powinna być stała i szczera. Sam codziennie odmawiał różaniec i uczestniczył w mszy świętej, kiedy tylko mógł. Był wierny w małych czynach i to doprowadziło go do wielkości świętości. Ta praktyka opiera się na Słowie Bożym. W Ewangelii Jana osiem i trzydziestu dwóch setnych czytamy: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Żyjemy w czasach wielu głosów i rozproszeń. Szukanie prawdy w Chrystusie to to, co nas za i prowadzi. Medytując nad tajemnicami różańca, stajemy w obliczu prawdy życia Jezusa i Maryi, a nasze łańcuchy zaczynają opadać. Psalm trzydzieści cztery i siedemnaście setnych przypomina nam: sprawiedliwi wołają, a Pan ich wysłuchuje i ratuje ich ze wszystkich ich ucisków. Szczery krzyk skruszonego serca dociera do uszu Boga. I różaniec, w tym sensie, jest pokornym i wytrwałym wołaniem, które wypływa z duszy. Modlitwa różańcowa uczy nas również cierpliwości i wytrwałości. Czasami wyzwolenie nie następuje od razu, ale każda tajemnica odmawiana, każda zdrowaś Mario, to drzwi, które się otwierają. List do Galatów pięć i jedna dziesiąta zachęca nas: ku wolności uwolnił nas Chrystus. Stójcie więc mocno, Modlitwa jest ciągłym lekarstwem dla duszy. I Carlo przypomina nam, zawsze pozostawać zjednoczonym z Jezusem, to mój plan na życie. Niech to będzie również nasz cel. Modlitwa różańcowa, szczególnie gdy odmawiana jest w społeczności, czy to na miejscu, czy online, tworzy atmosferę uzdrowienia i dzielenia się. Każda intencja, którą przynosicie, każda łza wylana, są przyjmowane w sercu Jezusa i Maryi. A my, jako bracia i siostry, modlimy się za siebie nawzajem, jako ciało Chrystusa. Dlatego, jeśli jeszcze się nie zapisaliście na kanał, skorzystajcie z tej chwili, aby stać się częścią tej wspólnoty wiary, która rośnie zjednoczona modlitwą. Razem jesteśmy silniejsi. Z każdym paciorkiem różańca pozwalamy Duchowi Świętemu działać w naszej historii. Dziś prośmy o uzdrowienie pokoleń przeszłych, wyzwolenie od obecnych niepokojów, wzmocnienie wiary, przemianę zranionych uczuć, przezwyciężenie lęków, które nas paraliżują. To wszystko będzie ofiarowane tym różańcu, który przypomina nam, Bóg słyszy, Bóg działa, Bóg wyzwala. Refleksja na temat cudownego różańca wyzwania, inspirowana życiem Carlo Acutisa, prowadzi nas do zrozumienia głębi chrześcijańskiej wolności. Jesteśmy wezwani, aby żyć wolnymi, wolnymi od grzechu, lęku, kłamstwa i kroczyć jako dzieci światłości. Carlo wykorzystał świat cyfrowy do ewangelizacji. My używamy tej przestrzeni, aby modlić się i ogłaszać, że Chrystus jest naszą wolnością. Sprawiedliwi wołają, a Pan ich wysłuchuje. Psalm thirty-four seventeen. Poznacie prawdę, a ona was wyzwoli. John eight thirty-two. Niech razem zanurzymy się w tej prawdzie, tej modlitwie i tej wspólnocie, która nas przemienia. Teraz proszę wszystkich, abyśmy razem odmówili nasz cudowny różaniec wyzwania. Weźcie swój różaniec z wiarą, przygotujcie swoje intencje i módlcie się z otwartym sercem. Jeśli chcecie, zostawcie komentarze swoje imiona i intencje. Będziemy się za was modlić z miłością. Niech Carlo Acutis stawia się za nami, a Duch Święty nas prowadzi. Pokój Jezusa i miłość Maryi niech będzie z wami. Teraz zapraszam wszystkich do wspólnej modlitwy. O Boże, pełen nieskończonej dobroci i miłosierdzia, który pozwalasz nam gromadzić się w Twojej obecności, przychodzę do Ciebie z otwartym i szczerym sercem, szukając Twojego światła i prowadzenia. W tej chwili podnosimy nasze głosy w modlitwie, prosząc o wstawiennictwo świętego Carlo Acutisa, młodego człowieka, który potrafi dostrzegać piękno Twojej obecności w każdej Eucharystii, w każdej chwili adoracji. Niech jego życie inspiruje nas do dążenia do świętości w codziennym życiu i do radosnego i zdecydowanego przeżywania wiary. Panie, w obliczu trudności i wyzwań, które napotykamy, wołamy o wyzwolenie.
Wyzwolenie z naszych lęków, niepewności i niepokojów, które uniemożliwiają nam pełne życie. Niech, wzorem Carlo, nauczymy się zaufać Twojej boskiej opatrzności, oddając Ci wszystkie nasze zmartwienia i troski. Pomóż nam pamiętać, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach i że Twoja obecność jest bezpieczną przystanią w czasach burzy. Błogosław, o Panie, tych, którzy są uwięzieni przez nałogi i uzależnienia. Niech, dzięki Twojej łasce, znajdą drogę do zdrowienia i uzdrowienia. Niech światło Chrystusa oświeci ich duszę, przynosząc nadzieję i odnowę. Niech wiara stanie się filarem w ich życiu, a oni poczują kochający uścisk Pana, uwalniający ich z łańcuchów, które ich trzymają. W tym cudownym różańcu prosimy o wstawiennictwo świętych, szczególnie Carlo Acutisa, aby pomogli nam zrozumieć głębię Twojej miłości. Niech będziemy instrumentami pokoju i pojednania, niosąc naszym braciom i siostrom przesłanie, że prawdziwa wolność odnajdywana jest w Twojej prawdzie. Niech nasze serca będą dotknięte współczuciem, byśmy mogli wyciągnąć pomocną dłoń do tych, którzy najbardziej tego potrzebują, bez osądów, lecz z miłością i akceptacją. Ojcze, w Twojej obecności prosimy, abyś pomógł nam dostrzegać sytuację w naszym życiu nowymi oczami. Niech zobaczymy poza trudnościami i dostrzeżemy możliwości duchowego wzrostu, jakie one przynoszą. Tak jak Carlo, miejmy odwagę przekształcać nasze próby świadectwa wiary i nadziei. Niech światło Chrystusa jaśnieje w naszych sercach, prowadząc nas w każdym kroku, który stawiamy. Modlimy się również, Panie, za tych, którzy czują się od Ciebie daleko. Niech, dzięki Twojemu miłosierdziu, znajdą drogę powrotną do Twojej miłości. Niech ich dusze będą dotknięte i odnowione przez Ducha Świętego, aby mogli doświadczyć radości pojednania i przebaczenia. Niech w naszych domach i wspólnotach zawsze będzie możliwość przyjęcia tych, którzy szukają schronienia w Twojej obecności. Niech ten cudowny różaniec przypomina nam o znaczeniu modlitwy w naszym życiu. Niech zobowiążemy się poświęcać czas w naszej codzienności, aby rozmawiać z Tobą, medytować nad Twoimi słowami i pozwolić się prowadzić przez Twoją wolę. Niech modlitwa stanie się źródłem siły i inspiracji, pomagając nam trwać w naszej wierze, nawet w obliczu przeciwności. Panie, niech przykład Carlo Acutisa motywuje nas do intensywnego przeżywania każdego momentu, dostrzegając Twoją obecność we wszystkich rzeczach. Niech będziemy podziwiać piękno stworzenia, a przez nasze czyny niechaj chwalimy Twoje imię. Niech nasze serca zawsze będą wdzięczne za każdą otrzymaną łaskę i niech będziemy dzielić tę wdzięczność z tymi, którzy nas otaczają. Prosimy, Panie, o duchowe odnowienie w naszym życiu. Niech płomień Twojej miłości płonie w naszych sercach, oświetlając naszą drogę i prowadząc ku prawdzie.
Niech będziemy instrumentami Twojego pokoju w świecie tak bardzo potrzebującym miłości i współczucia. Niech światło Chrystusa jaśnieje w nas, pozwalając innym dostrzegać i być przyciąganym do Twojej prawdy i wolności. Z każdym tajemnicą, którą odmawiamy, niech zbliżamy się do Ciebie, oddając nasze intencje i prośby, pewni, że Pan wysłuchuje naszych błagań. Niech ten moment modlitwy stanie się prawdziwym spotkaniem z Panem, gdzie odnajdujemy uzdrowienie, wyzwolenie i odnowienie. Niech obecność świętego Carlo inspiruje nas do życia z zapałem, zawsze poszukując świętości i prawdy. Niech zjednoczymy się w jednym sercu i jednym głosie, wołając o Twoje miłosierdzie i miłość. O Panie, w tym momencie modlitwy pragniemy również z wdzięcznością wspomnieć o błogosławieństwach, które otrzymaliśmy. Każdy dzień to nowa szansa na doświadczenie Twojej miłości i dobroci. Dziękujemy za małe i wielkie radości, które nas otaczają, od poranka, który przynosi światło, po uśmiechy tych, których kochamy. Niech zawsze będzie w nas wdzięczność, uznając, że każda chwila jest darem, który zasługuje na celebrację. Prosimy, Panie, abyś pomógł nam pielęgnować serce wdzięczne, nawet w trudnościach. Niech w naszej podróży uczymy się dostrzegać Twoją dłoń we wszystkich sytuacjach, rozumiejąc, że nawet w trudnych chwilach jest wyższy cel, którego często nie potrafimy dostrzec. Niech cierpliwość i wytrwałość będą cnotami pielęgnowanymi w naszym wnętrzu, pozwalając nam wzrastać i dojrzewać w wierze. Niech życie świętego Carlo Acutisa inspiruje nas do dążenia do świętości w każdym momencie. Niech, jak on, będziemy mieli głęboką miłość do Eucharystii i szczerą pobożność wobec Pana. Niech Jego radosne usposobienie zachęca nas do życia w wierze z entuzjazmem, zarażając tych wokół nas światłem, które wypływa z naszego doświadczenia z Chrystusem. Niech będziemy żywymi świadkami Twojej obecności, ukazując światu, że prawdziwe szczęście polega na podążaniu za Twoimi naukami. Panie, niech ten cudowny różaniec zjednoczy nas w więzi braterstwa i miłości, abyśmy mogli wspierać się nawzajem w naszych zmaganiach i radościach, tworząc wspólnotę wiary, która wzajemnie się buduje. Niech będziemy zawsze wsparciem dla tych, którzy są wokół nas, oferując miłość i zrozumienie, abyśmy mogli być odbiciem Twojej bezwarunkowej miłości. Prosimy, aby nasze działania przyniosły nadzieję tym, którzy czują się zagubieni i osamotnieni. Przy każdym tajemnicy, którą odmawiamy, prosimy o łaskę głębszego zrozumienia Twojej miłości, abyśmy mogli medytować nad życiem Jezusa i Jego przesłaniem, pozwalając, by Twoje słowo znalazło miejsce w naszych sercach. Niech, rozważając tajemnice Twojego życia, będziemy się nimi przemieniać, stając się coraz bardziej podobni do Chrystusa w naszych postawach i myślach. Panie, niech światło świętego Karola prowadzi nas w naszej duchowej drodze, abyśmy byli ludźmi modlitwy, szukając Twojej obecności w każdym momencie dnia.
Niech medytacja nad wiecznymi prawdami nas umacnia i prowadzi do życia bardziej pełnego i znaczącego. Niech praktyka modlitwy będzie nie tylko rytuałem, ale prawdziwą, intymną rozmową z Tobą, w której znajdujemy pocieszenie, pokój i kierunek. Modlimy się, o Boże, o pokój na świecie, aby konflikty i podziały, które przynoszą ból i cierpienie, zostały przezwyciężone przez miłość i zrozumienie. Abyśmy, jako naśladowcy Chrystusa, byli agentami pokoju, promując dialog i pojednanie między wszystkimi. Niech Twoje światło oświeca serca liderów i rządzących, prowadząc ich do sprawiedliwych i współczujących decyzji, które promują dobro wspólne. A na koniec tej modlitwy prosimy, aby Twoja obecność wzmocniła nas na nadchodzące wyzwania. Abyśmy mogli wyjść z tego momentu modlitwy odnowieni w naszej wierze i determinacji, gotowi stawić czoła światu z odwagą i nadzieją. Niech światło Chrystusa, które świeci w naszych sercach, będzie latarną, która przyciąga innych do Twojej prawdy i miłości. Ojcze, niech zawsze pamiętamy o znaczeniu życia we wspólnocie z Tobą i z naszymi braćmi. Niech zjednoczenie naszych głosów w modlitwie będzie świadectwem wiary i miłości, które będzie echem wszędzie tam, gdzie się udamy. Tak jak święty Carlo Acutis, niech zostawiamy ślad dobroci i miłości w każdym życiu, które dotykamy. Kończymy tę modlitwę z pewnością, że Ty, w swojej nieskończonej dobroci, słyszysz nasze wołania. Abyśmy zawsze spotykali się w Twojej obecności, szukając świętości i prawdy. Abyśmy w każdy dzień naszego życia żyli wiarą, nadzieją i miłością, prowadzeni światłem Chrystusa i wstawiennictwem świętych. Amen. A na koniec każdej modlitwy pamiętaj, aby dziękować. Wdzięczność to potężny sposób na przekształcenie naszego umysłu i serca. Kiedy dziękujemy, otwieramy się na jeszcze większe błogosławieństwa i stajemy się narzędziami pokoju i miłości Bożej w tym świecie. Tak jak Carlo Acutis, niech będziemy światłem w życiu ludzi wokół nas, pokazując, że prawdziwa wolność i radość tkwią w życiu zgodnym z wolą Bożą. Na koniec, niech pokój Chrystusa, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów. Niech wstawiennictwo Najświętszej Maryi i wszystkich świętych nas umacnia i prowadzi w naszej drodze. Niech będziemy żywymi świadkami miłości Bożej, promieniującym światłem wszędzie, gdzie się udamy. Niech Twój tydzień będzie pełen chwil modlitwy, refleksji i wyzwolenia. I pamiętaj, w każdej trudnej chwili wołaj do Jezusa. On jest drogą, prawdą i życiem. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca, nie zapomnij zapisać się na kanał. Módlmy się razem i kontynuujmy szerzenie tego światła. Niech Carlo Acutis wstawia się za Tobą. Bądź z Bogiem.